Christus labor meus crucifixus est, crucifixus est.
Czas Wielkiego Postu, który daje nam Matka Kościół, to czas 40 dni. Stawiam sobie często pytanie, po co te 40 dni? Kościół uczy, że to czas przygotowania do świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Ale to nie tylko, bo to jest przygotowanie, moje przygotowanie do zmartwychwstania razem z Jezusem Chrystusem. Liturgia pierwszej niedzieli Wielkiego Postu zaprasza nas z jednej strony w pierwszym czytaniu w Księdze Rodzaju do ogrodu rajskiego, gdzie jest pełno roślin, gdzie jest harmonia, gdzie jest życie, gdzie pierwsi rodzice poprzez swoją decyzję, poprzez danie posłuchu szatanowi upadają. A z drugiej strony liturgia zaprasza nas na pustynię, gdzie nie ma życia. Jest pustynia, skwar i Jezus Chrystus, nowy Adam, który podejmuje walkę z szatanem. To, co zepsuli, jakby tak można powiedzieć, pierwsi rodzice swoją decyzją, drugi Adam, Chrystus, chce naprawić. I to jest jedna wielka lekcja czasu Wielkiego Postu. Druga, która z tego wynika, że całe nasze życie to jest zmaganie duchowe, to jest walka z pokusami, to jest walka z tym wszystkim, co jest słabe, złe, grzeszne we mnie samym. 40 dni Chrystusa na pustyni uczy mnie, że także ja jestem wystawiany na pokuszenie. To nieprzypadkowe jest, że Pan Jezus w swojej modlitwie Ojcze Nasz daje prośbę i nie wódź nas na pokuszenie. Ojcowie pustyni powiadali, że całe życie człowieka to jest zmaganie, to jest walka. Walka z pokusami. I ważne jest, byśmy spoglądając na Chrystusa i przeżywając te 40 dni, uczyli się, jak walczyć, jak sobie radzić z tym wszystkim, co nas może zniewolić, osłabić. Warto pamiętać, że te 40 dni to jest powrót do owych 40 lat, przez które wędrowali Żydzi po pustyni egipskiej, ku wyzwoleniu, ku wolności. Jak Chrystus walczy ze złem, z szatanem? Walczy przede wszystkim Słowem Bożym, walczy postem. To są środki najmocniejsze, najbardziej pewne. Proszę zwrócić uwagę, Pan Jezus poza jednym słowem, prowadząc dialog z szatanem, używa Pisma Świętego.
Warto, aby przez te dni postu również każdy z nas wracał do Biblii, do Słowa Bożego. Ono ma największą moc. Ojcowie pustyni, święci bardzo często uczyli się na pamięć pewnych tekstów. Po co? By w chwilach pokuszenia, w chwilach trudności właśnie tym tekstem się modlić. Na tym polegała i polega modlitwa Jezusowa. Na tym polega chociażby różaniec, koronka do miłosierdzia Bożego, czy inne koronki. Na tym także polega wypowiadanie na pamięć pewnych zdań, które warto mieć w zanadrzu, kiedy przyjdą chwile próby i doświadczenia. I jeszcze jedna refleksja. Dobrze jest czas Wielkiego Postu przeżywać poprzez umartwienie, poprzez modlitwę, poprzez zmaganie, nabożeństwa pasyjne. Ale musimy pamiętać, że ten czas przygotowuje nas do czegoś. Przygotowuje nas do tego, aby potem żyć w wolności dzieci Bożych, aby razem z Chrystusem zmartwychwstawać, by być wolnym. Jest tak, że bardzo koncentrujemy się na okresie Wielkiego Postu i rzeczywiście podejmujemy wiele umartwień, wyrzeczeń, więcej się modlimy, przeżywamy rekolekcje. Ale kiedy przychodzi czas świętowania, jak gdyby to wszystko znika. Jak gdyby wszystko się kończy. I zamiast żyć wolnością, zamiast żyć tym nowym życiem, to my wracamy z powrotem jak gdyby na tę pustynię. Wracamy do tego, cośmy robili dawniej. Tymczasem post ma nas przygotować do tego, aby żyć w wolności, aby zmartwychwstawać, aby stawać się nowym człowiekiem. I ten czas, spróbujmy, niech będzie takim czasem pracy nad sobą, ale ta praca ma przynieść owoc, to znaczy moją przemianę, moje nawrócenie.
Christus arbor meus crucifixus est, crucifixus est.